No i tak to wygląda, moi kochani, że to, od czego ja zaczynałam naukę tkania, zupełnie się różni od tego, co teraz uczę. Uczę tkać różnych, różnych splotów. Oczywiście najchętniej bym zaczynała od płótna, tak jak kiedyś mnie pozwolono tkać, czyli dwie niczelnice, deptanie podnóżka lewego czy prawego i mamy płócienko. W zależności od tego, jaki mamy materiał, czy to jest coś delikatnego, czy jakieś tam y, zgrzebne, y, z, zgrzebne nicie lniane, y, powstaje nam płótno bardzo, bardzo różne. Y, łatwo się tka, przyjemnie się wplata do tego kolorki, jakieś tam ewentualnie prawie że mereszkę, korzystając właśnie, wykorzystując jeszcze, y, załóżmy, tak jak w tym przypadku, wykorzystując po prostu igłę z nitką. Na płótnie można wykonać też bardzo, bardzo fajniutkie wzorki, korzystając z poszczególnych tak, takich deseczek do pomocy. Wtedy mamy płócienko, tak jak tu widać, i takie małe krateczki. U nas to się nazywa tkanie w deszczułkę, w deseczkę. Yy, dlatego, że do tkania tego bardzo potrzebne były takie deszczułki. Tam się wykorzystywało y, dwa wzorki, na przykład tutaj jest jeden wzorek, tutaj jest drugi. To, to jest to samo. I sposób przerzucania przez niczelnicę jest praktycznie ten sam co do płótna, natomiast to, to jest jeden wzorek, to jest drugi wzorek. Także tutaj mamy tylko dwie deseczki. I zobaczcie, jak to jest ładnie. Lnian, kiedyś len dosyć cieniutki tutaj był. Stosowano to, to wszystko, na przykład tkało się w prześcieradła, a potem gdzieś tam na koniec jeszcze dwa, trzy obruski. I to z tą deszczułką to już to był obrus na stół. Zobaczcie, jak ten jest nowszy, to jest jeszcze troszeczkę żółciejszy. A patrzcie, co się dzieje z takim. Kiedy to już jest takie stare, już się dziury porobiły. I tutaj, gdzie te kwadraciki były już takie dziury, tu już jest nałatana dziura. Ale zobaczcie, co się stało z lnem. On jest mięciutki, bielutki i zamiast się zestarzeć i być nieprzyjemny, to jest wręcz odwrotnie. Im starszy len, im dłużej się go wykorzystuje, tym to wszystko jest piękniejsze. No i tak, płócienko się utkało, farbowało, na przykład biały, szary len wybielało się. Potem zaczęto farbować. Oczywiście najpierw były farbowane płótna jakimiś naturalnymi barwnikami, potem weszły te chemiczne, ale wszystko po to, żeby było, żeby nasze płótno wyglądało piękniejsze. No i wydaje mi się, że najpierw zaczęto płótno po prostu wyszywać.
I wyszywano różnymi nićmi kolorowymi. Tutaj akurat mam taki, taki przykład, że tu wyszyte jest tą cieniutką wstążeczką i wełną. No niestety wełna szybciej się psuje jak tak wstążeczka. Wstążeczkę można było tylko zmarnować żelazkiem, można było ją przypalić. Natomiast wełna sama w sobie, no niestety psuje się, gdzieś tam mol ją może zniszczyć, ale to wszystko takie yy, po prostu służyło do dekoracji. I wtedy taka narzuta, chociaż tkana zwykłym, prostym płótnem, służyła do dekoracji, do przykrycia jakichś yy, łóżek, żeby ta pościel nie była widoczna, ale nie wszyscy lubili, nie wszyscy umieli, nie wszyscy lubili yy, wyszywać. No i wymyślono sobie, że można to zrobić na krośnie, po prostu tkając. I w to tutaj już różności, różności jest. Na samym płótnie, nawet korzystając z tych, tylko z dwóch podnóżek, można było wykonać tkaninę broszowaną. Czyli miejsca, gdzie chcemy, żeby były kolorowe, czy to kwiat, czy jakiś listek, na wierzchu, na płótnie zakładało się poszczególne kawałeczki różnych, różnokolorowych nitek. I na przykład ten listek, jak wybarwiony na takim, on tylko jest od, kolorowy jest od tego początku do końca krateczki, tu do dwie krateczki, także to są rzeczy takie już bardziej subtelne, bardziej yy, wszystko zależało od, od, od tkaczki, od umiejętności, od jej wyobraźni, yy, co ona tam yy, wymyśliła. Na pewno pierwsze takie tkania, te tkaniny broszowane były takie bardziej, yy, jak to ja mówię, takie kanciaste, bo i te kolorowe nitki to też były różne. Jak nitka była ładna, cieniutka, to kształty wychodziły ładne. Jak było coś tam grubego, to te przy każdym tym zakręcie to, to takie te pętelki nie wyglądały tak pięknie, było gorzej. Ale wszystko to służyło do dekoracji. Tkaniny, których teraz spotykamy najwięcej, których najwięcej robimy, których najczęściej się uczymy, to są właśnie chodniki. Ale wbrew wszelkim pomyślunkom to niestety one nie były pierwsze. Pierwsze musiało być płótno, a chodniki powstawały już z zużytego płótna, czyli najpierw trzeba było to płótno utkać, dopiero je znosić, jak się tak dużo dziur porobiło, że się łatać nie, nie opłacało, wtedy to dopiero szło na chodniki. I wtedy pokrojone takie zniszczone już ubrania czy prześcieradła Tkamy i w zależności od tego, czy na dwóch podnóżkach, czy na dwóch niczelnicach, czy na czterech, otrzymujemy albo prosty splot płócienny na chodniku i różnica to jest tylko na przykład dodane inne szmatki, nie cały tak, żeby było ładniej, to jakiś tam inny kolor, inny, inna struktura, chociaż kiedyś to tych struktur aż za dużo tak nie było, najwięcej było płóciennych, a potem sobie wymyślono, że można nie dwie, a cztery niczelnice wprowadzić i w tych czterech powstają nam takie różne sploty skośne. I nasze chodniczki mają ten urok, że mamy te choineczki w zależności od tego, jak deptamy. Mogą to być, tak jak w tym wypadku, pionowe <clears throat> choinki, czyli skośny z prawego w lewe i tak na zmianę. A możemy tkać bez tego zmiany z prawego na lewy skos. Skos by był wtedy w jedną stronę cały czas. I zmieniając kierunek deptania otrzymalibyśmy takie, takie choinki leżące, jak ja mówię, bo tu był na przykład ten pasek, utkalibyśmy takim. Deptamy załóżmy w prawą stronę i otrzymujemy skos w prawo, potem zawracamy i depczemy podnóżki w lewą stronę i otrzymujemy skos taki. I wtedy nam te chodniki po szerokości wyglądają jak leżące choinki. Przy takich zmianach w skośnym łamanym, czyli tu, gdzie mamy i prawo skośne i lewo skośne założone w niczelnicach, bo to, to zależy od tego, w jaki sposób założymy w niczelnicę. I zmieniając przy tym jeszcze kierunek deptania podnóżek, otrzymujemy tak zwane diamenciki. A poza tym tych splotów skośnych jest tyle, że można skośny łamany, skośny nie, jakiś tam, bardzo dużo jest ich. Teraz już można to znaleźć w książce, można sobie całą kolekcję chodników na różne łamane utkać. No i tak, nauczyliśmy się tkać chodniki na czterech niczelnicach, no to zaczęto coś tam kombinować, żeby to delikatniejsze, żeby ładniejsze. I wymyślono dużo, dużo splotów na yy, czterech niczelnicach. I zobaczcie, że to jest, są cztery niczelnice. I to czerwone to też jest cztery niczelnice. A cztery niczelnice to jest tak, w zależności od tego, jak są powiązane, to będziemy mieli albo cztery tylko możliwości deptania, albo sześć. W zależności od tego, jak niczelnica jest Podwiązana do drugiej. Jeśli przez wałek albo po prostu przez patyk, wtedy mamy tylko cztery możliwości deptania. Jeśli wykorzystamy jeszcze bloczki, to jak kręcące się kółeczka, wtedy mamy tych możliwości sześć. I przy sześciu możliwościach możemy tworzyć już takie piękne wzory. One są wszystko opracowane na mm, takie kostkowe jakby mm, wzory, takie z kwadracików, takie różne składające się. I żeby te kwadraciki powstały, to dwa, dwie możliwości deptania muszą być płótnem. I tutaj mając cztery podnóżki, cztery niczelnice, żeby powstało płótno, to musimy deptać na dwie niczelnice i na przeciwległe dwie. I wtedy powstaje płótno. To płótno musi być zawsze za wątkiem, czyli najpierw zakładamy wątek na którymś z możliwych depnięć, potem zakładamy za wątek, czyli tą podsówkę na, z prawej strony załóżmy, potem z powrotem ten, tą samą kratkę na poprzednim depnięciu wzoru, na poprzednim założeniu wątku i płótno z lewej strony załóżmy na przeciwległych podnóżkach. Ale możliwości jest masa i tych y, wzorów opracowanych przez nasze babcie, prababcie jest tak dużo, że wystarczy nam na całe życie. No i tak, były cztery niczelnice i tkanie z podsówką, ale tak samo cztery niczelnice to były te chodniki i tkam, tam tkano bez podsówki, czyli ten splot skośny to był cztery niczelnicowy, cztery niczelnicowe tkanie bez podsówki, bez tego zawątku, bez nitek, który, które tworzyły siatkę. I podobnie na przykład w sześć niczelnic, ewentualnie potem w osiem, tkało się bez podsówki, tak jak tamte chodniki, ale wykorzystywało się osnowę przewleczoną w różnej jakby takiej konfiguracji przez niczelnice, korzystając z sześciu niczelnic, załóżmy tutaj, czym one się różnią? Możemy sobie znaleźć na przykład punkciki takie nieduże, o załóżmy tutaj, to jest jeden, następna nitka druga, trzecia i ta czwarta, już proszę zobaczyć, że ona jest identyczna jak tu, czyli to jest tkanina y, utkana bez podsówki, samym wątkiem tylko, na, po prostu na sześciu niczelnicach. Czyli mamy raz, dwa, trzy rodzaje depnięcia. Tylko ty, tyle możemy tu wykonać. Jeśli wprowadzimy w tych sześciu, do sześciu niczelnicach, niczelnic dodamy jeszcze dwie, można podobną rzecz wykonać z takim większym skosem, tak? Czyli od tego punkciku do tego będziemy mieli cztery jakby wątki przełożone. I to będzie wtedy na ośmiu niczelnicach.
No i tak jak tutaj było osiem niczelnic, ale nie korzystaliśmy z podsówki, to był tylko sam wątek, nie było tej drugiej nitki, która tworzyła tą siatkę podstawową. A tutaj jest osiem niczelnic, ale jest już wątek ten kolorowy i biała nitka, czy nitka w kolorze osnowy, która tworzy naszą tą siatkę płótna. I tutaj wzory już są zupełnie inne. Tutaj nie ma tych skosów, a wchodzimy w splot taki kratkowany, bardzo geometryczny. No i teraz zobaczcie to, czego więc najczęściej uczę, czyli perebory. Perebory z tych moich stron, z okolic Hajnówki aż w stronę Jałówki. Tutaj się tkało perebory, korzystając z czterech niczelnic, przy tym jedna niczelnica była y, tylko po prostu przeciwwagą, a nicie osnowy zakładane były w trzech niczelnicach. Na trzeciej niczelnicy była ta stybnówka, czyli ten mój rządek. I ten pasek, który tu widzimy, to była nitka osnowy założona na trzeciej niczelnicy. Ona, kiedy tkamy tło, to jest kolorem w kolorze wątku. Kiedy tkamy tutaj już wzór, to jest kolorem osnowy. To jest ta jedna, jedna nitka. Czy, dlaczego, czy ona musi być? Nie musi być, perebory można tkać na dwóch niczelnicach, można kombinować, ale zawsze trzeba pamiętać o tym, że im mniej jest błędów, tym są ładniejsze. Można tak delikatniej, można delikatniejsze wzory robić i na pewno łatwiej jest tkać, korzystając z czterech niczelnic. I wtedy moje perebory robią się wieloniczelnicówką, a perebory nazywają się stąd, że my ten wzór wybieramy według ustalonego sobie już wymyślonego wzoru. Wybieramy, korzystając z patyków, deszczułek, desek. I stąd ta nazwa, że to są tkaniny wybierane.